Long before the Cataclysm, before Heathmoor ever bore its name, a brave warden vowed to bring peace to his people. In a forest lay a beast no one could tame nor defeat. But the warden's will did not waver, sealing a blood pact to end all wars. The hero and the beast brought forth the golden age of Heathmoor.
Hej, siemanko, z tej strony ZaTriX i dzisiaj zaczynamy nową serię i co z zdziwieniem na PlayStation, tak, na PlayStation. <clears throat> Zaczynam nagrywać na PlayStation i zaczynam znowu nagrywać gameplaye, bo widziałem, że gameplaye bardzo wam się podobają. I pierwszą grę na PlayStation to musi być For Honor, taka jedna fajna gra. Jak nie wiecie, co to za gra, to oglądnijcie sobie trailer. Przed chwilą wam puściłem właśnie. W skrócie jest o starych czasach, w takim XV wieku i rycerzach, wikingowie, samuraje i takie. I ogólnie ta gra... I zacznijmy sobie fabułę. Chcę jeszcze powiedzieć, że naprawdę, ale to naprawdę bardzo długo grałem w tą grę. Dlatego nie pytajcie się w komentarzach, dlaczego tam tak mam dużą reputację i tak dalej. Ale i chcę jeszcze powiedzieć, że ta gra może mieć dużo krwi, więc no uważajcie na to. Jak macie poniżej 12 lat, to nie oglądajcie tego lepiej. I dzisiaj zaczniemy sobie kampanię. Chcę jeszcze nadmienić, że jest takie coś jak multiplayer oczywiście. Ale multiplayer dopiero zaczniemy grać, jak skończymy kampanię. A mówię wam, kampania jest naprawdę długa. No i oto mamy kampanię. Tutaj rozdział pierwszy to są rycerze, później wikingowie i później samuraje. W jednym rozdziale jest, jak widzicie, jakoś 6 poziomów.
Każdy trwa tak po, nie wiem ile, po jakieś 10-15 minut. Dzisiaj możemy pierwsze trzy poziomy zrobić w pierwszym rozdziale, a może nawet czwarty, więc zobaczymy. Jeszcze chcę nadmienić, że musicie zostawić tutaj łapkę w górę, bo to jednak na PlayStation nagrywam, nowa seria. Dajcie łapkę w górę, suba z dzwoneczkiem, jak jeszcze tego nie robicie. Jak chcecie więcej takich filmików na PlayStation, to napiszcie w komentarzach. No i jedziemy z pierwszym poziomem. Nazywa się Przywódcy i Tchórze. Ja będę grał na poziomie normalnym. I no to jak widzicie, będziemy takim strażnikiem, takim rycerzem. I tutaj mogę sobie wybierać moce, jakie będzie miał. No, jest tu bardzo fajne. Takie, to są ogólnie bardzo pamiętnicze rzeczy. O tak, będzie dobrze. Dobrze, dam wam chwilę, żeby to przeczytać. Dobra, i zaczynamy pierwszy poziom.
That day I learned that I was serving the wrong warlord, Fergus Daubeny. The day that I met the Blackstone Legion and Holden Cross.
Jakby co, to macie na dole napisy po polsku.
Daubeny! It doesn't have to be like this!
A to jest mój rycerz, to ja.
But I am a warden. I had a job to do. I need to get...
Dobra.
The Blackstones were coming up the east wall.
Oczywiście lewą gałką się chodzi i jak się naciśnie lewą gałkę, to się biegnie. A oto pierwsi przeciwnicy. No dobra, zobaczymy, jak mi pójdzie.
No. Dobra. Żeby włączyć gardę, muszę przycisnąć L2. Okej. O tak. Dobra. A tutaj będę miał obronę. O tak. Dobra. I teraz mogę też blokować oczywiście w tej grze. To jest taki samouczek na początku. W późniejszych levelach tego nie będzie, znaczy poziomach tego nie będzie, jakby co. A i trafił mnie. Dobra. Dobra. Kurde. Dobra. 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 Teraz mogę jeszcze atakować. Dobra. No jest to trochę trudna gra. No. Teraz muszę go zabić. Dobra. Tak jak mówiłem, jest to trochę krwawa gra. I będę tutaj zabijał ludzi ogólnie, więc no.
Reinforcements were coming. I needed to hold that wall.
Dobra. Dobra, zabiję go. Broń wschodniego muru mam za zadanie. Dobra. Dobra. To są boty, więc jest bardzo łatwo. No. Nie mogę. Okej. No, jest to trochę trudna gra. Nie mogę tutaj odbijać, a w multiplayerze można. Tak jak mówiłem, ja jestem bardzo dobry w tej grze. I w multiplayerze można... O, tutaj mogę sobie dodać. No i w multiplayerze można odbijać ataki silne i lekkie, a tutaj można tylko blokować, więc nie fajnie. I tych malutkich żołnierzy mogę po prostu bez gardy, bez L2 tutaj.
Damn. Dobra. Oś. Ajajaj. No.
Archers!
Dużo będzie śmierci w tej grze. Oj, dużo. Przypominam, że jak nie chcecie tej serii, tej gry oglądać, to napiszcie w komentarzach. Jak nikt nie napisze, to będę nadal to nagrywał. Jeszcze w tej grze jest takie coś jak łapanie. Tylko mi nie idzie, bo niechcący cały czas robię na górę. O, odbiłem teraz! O, i to są egzekucje właśnie. One dają dużo życia. I przy tym zabijają przeciwnika, ale tak na dobre. No bo w tej grze mogą się odradzać ogólnie, ale jak zrobisz egzekucję, to wtedy na dobre ich zabijasz. Więc egzekucja jest fajna. Żeby zrobić egzekucję, końcowym atakiem musisz R2. I te wazony dodają expa, dlatego ja niszczę. Jeszcze tutaj są. Dobra, no to jedziemy na górę po łuczników.
That is how it is done, you see?
Dobra. O, to jest tak zwane pchnięcie, które jest tylko u tego rycerza, bo inne postacie takiego czegoś nie mają. To jest bardzo dobre, jak grasz z botami. Naprawdę to bardzo pomaga. A więc polecam. Siś, lag był, XD.
That catapult's still ready to fire.
Dobra. Wow, prawie mnie trafili. O kurde, ale siś. To było niezłe. O, o.
Through the breach!
Niedobrze. Dobra. Gdzie mam iść? Aha, tutaj, dobra.
No! Defend me!
That battering ram would end this fight.
Dobra. Tych to mogę na spokojnie zabijać. Bum. No na razie jest całkiem łatwo. Wiem, że później będzie trudniej. I oto jest jeden z trudniejszych przeciwników, bo to jest kolejny taki rycerz mój. Tak jakby. I u niego mogę robić już egzekucję. Tylko niechcący zrobiłem R1, więc nie zrobiłem egzekucji. No dobra. On tam. Kurde, dobra. Jest cutscenka. No nie. Dobra, teraz będę cicho.
Stop! Domini! Domini, show yourself! These warriors don't have to die. Trial by combat, right now.
What? Fight you? That's not a trial. That's an execution.
Then fight my second.
You! You will be my second.
All right then.
No.
If I refused, there would be a slaughter.
No, on będzie już mógł robić uniki, bo jak wiecie, tutaj można uniki sobie robić na X.
Miseru!
Dobra.
He was a warden too. Or had been.
Miseru!
Dobra. Teraz mam też sobie perka, że wszystko będę miał tutaj pomarańczowe, co znaczy, że będę <clears throat> o wiele więcej zadawał.
That's good. I needed to win. Not for Domini.
I nie będzie mógł blokować mi ataków. I łatwiutko z nim. I egzekucja. <clears throat> No. To było łatwe.
We were still at their mercy.
It will not do for a knight of the Blackstone Legion to be defeated by a common mercenary.
Kneel. For valor in battle, for honor and service, I, Holden Cross, raise you. Stand, Knight of the Blackstone Legion. We're finished here. Come on.
That was how I joined the Blackstone Legion.
No i skończyliśmy prolog. I tak, to jest moja tak zwana tarcza, czyli logo <laughs> For Honor w tej grze. <laughs> Tak sobie zrobiłem Sharingana z Naruto. Ej, nie czepcie się, nieważne. No i zdobyłem 600 expa. To jest nawet spoko. To jest takie, no okej, to jest dobre. I skończyliśmy prolog, pierwszy poziom. Mam nadzieję, że wam się podobało. Jeszcze nie skończyliśmy, ale tak mówię, że jeśli chcecie więcej takich filmów, to musicie napisać w komentarzach. Jak nic nie napiszecie, to będę po prostu nagrywał dalej. Dobra, no to lecimy z drugim levelem. Oczywiście level normalny i pomocnicze sobie zostawię. Jak widzicie, teraz jestem z Legionem Czarnego Kamienia i mam inny kolor. Nawet fajniejszy według mnie. No to zaczynamy.
I don't think you have any idea how fast I really am. I'm fast as fuck, boy. I'm fast as fuck, boy.
There are many legions. The Iron Legion is the greatest among them. But in Ashfeld, the Iron Legion was about to be routed. Their commander, Stone, needed an army. Holden Cross sent me.
Blackstone! Where are our reinforcements?
I'm it!
Is this a joke? Open the gate! Lead us out, Blackstone! Good luck!
Dobra, jedziemy.
The battle was already lost. I needed to change that.
Jak widzicie, tym razem to są wikingowie. I teraz mam troszeczkę inne zadanie, bo muszę skontrolować front, czyli muszę zabić wrogów. No, muszę zabić wrogów i później ci moi pomocnicy będą ruszyć się dalej i tak przejmę front. Takie jakby takie przyjmowanie bazy i tam widzicie taką alę flagę. I tam moi ludzie muszą dojść.
Push them back!
Tutaj przyjdę sobie po to. Ci mali tutaj wikingowie są bardzo łatwi ogólnie, więc prawie w ogóle nie zabierają mi damage'a, więc spoko. Już prawie jesteśmy. Dobra. I jest pierwszy dowódca. Dobra, łatwo.
I needed to take back the flanks.
Dobra, jesteśmy. O, teraz mam za zadanie przejąć strefy i tam jest wróg. I tutaj pokazano mi, jak zrobić uniki.
Misery!
Killing all the Vikings in this area will cleanse the garrison for us.
Dobra. O, ale krwawe, ale główka była. Dobra. To był tak zwany boss, tak jakby. Jak go pokonałem, to teraz będzie tylko z górki. Dobra. Zabiłem wszystkich i teraz mogę przyjmować bazę.
This place will help us gather reinforcements.
Oha. Dobra. Katapultę. Wolę katapultę sobie wziąć. Zaraz użyję tej katapulty, zobaczycie. Aha, będzie fajnie. A oto łucznicy, którzy nic mi nie mogą zrobić oczywiście.
Dobra, i mamy kolejnego bossa tutaj. Aj, dobra, trafił mnie. Okej. Odbiję mu. Dobra. No, no, no. Aj. Dobra. Też jest takie coś jak anulowanie, czyli jak robi się R2 i szybko się naciśnie kółko, to wtedy anuluje cios.
We need to hold the key battlefield positions.
I to fajnie, to jest dobra taktyka na załatwienie. Dobra, wezmę katapultę drugą. Tutaj są te.
This place will help us bring archers to the field.
I mamy drugą bazę. Dobra, pokażę. Nie, nie, nie to nacisnąłem! A, dobra, pokażę wam, jak to działa. Patrzcie, tutaj leci katapulta. Boom. Dobra. I egzekucja. Ale kurde głupka. Fajne, bo fajnie jest trochę zabijanie, a to jest kusza. Jak widzicie, kusza po prostu strzela i zabija na hita. To jest taka ogromna kusza i zabija na hita. Jest ona bardzo dobra w multiplayerze. Dobra, tutaj pomogę. Easy. Oczywiście za każde zabójstwo bossa dostaje się dodatkowe punkty expa. Ale teraz nie mam czasu na zabijanie się z nim, dlatego idę przejąć bazę. No tutaj mnie uczy, jak robić egzekucję. Minus jest taki, że jak zginiesz, to musisz cały level od nowa robić.
We need to clear all the Vikings to claim this archer post.
Dobra. To jest minus właśnie multiplayera. Ale przez to, że mam na normalnym levelu, to raczej nie zginę. Chociaż kilka razy mi się to już zdarzało, niestety. Dobra, musimy iść teraz na dół. I tutaj zabić teraz wszystkich trzeba.
We were winning. We just needed a final stone was a conqueror, and one of the best I've ever seen.
Dobra, zabiłem bossa. Teraz wystarczy trochę jeszcze zabić tutaj i będzie git. Katapultę.
Dobra. Easy. Już prawie mamy, już naprawdę blisko i już jest nawet. Dobra. Oho, coś się dzieje.
Stopp!
Teraz gada po islandzku XD. A ja jestem trochę z Islandii i rozumiem.
Ég klára þennan!
No, rozumiem wszystko. Tak jak napisy powiedziały, ja dokończę go. Coś takiego. Dobra. Dobra, ale łatwiutko z nią. A ja myślałem, że będzie trudniej, naprawdę. Oj, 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 oj. No, ta gra jest bardzo krwawa. Ale taki był XV wiek.
Not bad, Blackstone. Not bad at all. Pretty sure I could have done it by myself. But
<laughs> Da, na pewno. Na pewno. No to chyba już skończyliśmy drugi poziom. Tak, skończyliśmy drugi poziom. No, teraz prawie 1200 expa, to jest przynajmniej dwa razy więcej niż ostatnio. I jestem bardzo szczęśliwy, że tak dużo expa poszło. I myślę, że zakończymy sobie już odcinek, bo trwa długo. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Mam nadzieję, że też, że seria wam się spodobała i mam nadzieję też, że na PlayStation gameplaye też się wam spodobają, bo oczywiście jak skończymy już For Honor, to nagramy inne gry. I zostawcie lajka, suba, jak jeszcze tego nie robicie, napiszcie komentarz, czy chcecie więcej takich filmów, albo jak nie chcecie. A i możecie też podawać inne gry w komentarzach, jakie mogę nagrać. No to do zobaczenia w następnych odcinkach. Cześć!